Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej Duch Święty, chyba już ostatni z dziejów apostolskich taki odcinek. I to, co dzisiaj powiem, to też powiedziałem w takim szerszym kontekście w kazaniu, czy apostoł Paweł się pomylił, także jak chcecie, to możecie tam na taką playlistę kazania wskoczyć i zobaczyć sobie kazanie o tym. No właśnie, jest taki ciekawy moment w dziejach apostolskich, kiedy apostoł Paweł jest przekonany, że powinien pójść do Jerozolimy i jest to bardzo ciekawie nazwane w dwudziestym rozdziale, dwudziesty drugi werset. I oto teraz zniewolony przez Ducha idę do Jerozolimy, nie wiedząc, co mnie tam spotka, prócz tego, o czym mnie Duch Święty w każdym mieście upewnia, że mnie czekają więzy i uciski. Czyli zwróćcie uwagę, jest pewne takie ogólne prowadzenie Ducha Świętego, że więzy i uciski czekają go w Jerozolimie, co skądinąd tak patrzymy na jego interakcje z tymi wszystkimi synagogami, które spotykał po drodze, które w większości odrzucały właśnie zwiastowanie apostoła Pawła o, o Jezusie Chrystusie. No ale dwudziesty drugi werset mówi o czymś takim szczególnym, zniewolony przez Ducha. Znaczy to ewidentnie jest jakaś taka szczególna, nie wiem, no jakieś szczególne prowadzenie, jakieś szczególne przekonanie, szczególne potwierdzenie. Ktoś mógłby powiedzieć proroctwo, chociaż z tym proroctwem to bym uważał, bo za chwilę będzie proroctwo odmienne i, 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 i co z tym zrobić. W każdym razie on ma bardzo głębokie przekonanie odnośnie tego, że ma iść do Jerozolimy, pomimo tego, że tam się faktycznie będą działy trudne rzeczy dla niego. dwudziesty pierwszy rozdział, werset czwarty. Tutaj znajdujemy się w Tyrze, gdzie odszukali uczniów, pozostali tam siedem dni, a niektórzy za sprawą Ducha, zwróćcie uwagę, za sprawą Ducha mówili Pawłowi, żeby nie szedł do Jerozolimy. No więc można by zadać pytanie, czy Duch się pomylił? No wiemy, że się nie pomylił. Czy Duch zwiastuje dwie różne rzeczy? No wiemy, że nie zwiastuje dwóch różnych rzeczy. Oczywiście możemy dyskutować, w jakim sensie za sprawą Ducha. No i mam swoją teorię na ten temat, to znaczy w tym sensie, że Duch Święty ich przekonywał po prostu do troski o apostoła Pawła, do troski o jego życie i myślę, że czasami też nas przekonuje do dobrych rzeczy, w tym sensie dobrych, że one same w sobie są dobre, co niekoniecznie oznacza, że są dobre akurat w tym momencie, bo ktoś ma wbrew pewnej ogólnej logice coś zrobić. I tak się czasami zdarza. Są ludzie, którzy są przekonani czasami przez Ducha Świętego do bardzo trudnych decyzji, które co do zasady jakby no nie są czymś, co rozsądnie jest wybierać. I potem mamy jeszcze ciekawego, ciekawą postać, znowu Agabus drugi raz się pojawia. Wiem, że raz przepowiedział głód, to było wcześniej.
W jedenastym rozdziale, a tutaj dwudziesty pierwszy rozdział, werset ósmy. A gdy przez dłuższy czas tam pozostawaliśmy, nadszedł z Judei pewien prorok imieniem Agabus. Przyszedłszy do nas, wziął pas Pawła, związał sobie nogi i ręce i rzekł: to mówi Duch Święty, męża, do którego ten pas należy, tak oto zwiążą Żydzi w Jerozolimie i wydadzą w ręce pogan. A gdy to usłyszeliśmy, prosiliśmy, zwróćcie uwagę, prosiliśmy, czyli Łukasz też prosił. Łukasz też był w tej grupie, która prosiła apostoła Pawła, aby tam nie poszedł, aby nie szedł do Jerozolimy. No i bardzo ciekawy jest ten trzynasty werset następny, gdzie Paweł mówi: co czynicie, płacząc i rozdzierając moje serce? Ja przecież gotów jestem nie tylko dać się związać, lecz i, lecz i umrzeć w Jerozolimie dla imienia Pana Jezusa. No bardzo ciekawe stwierdzenie, to znaczy jakby on nie zaprzecza ich trosce, nie zaprzecza temu, że oni mają rację, że tam się złe rzeczy wydarzą. Natomiast zaprzecza jakby temu, że oni faktycznie wiedzą lepiej. I to jest bardzo ciekawe, bo mamy proroka Agabusa, który zwiastuje, co się wydarzy. Zwróćcie uwagę, że on nie mówi nie idź, nie. Inaczej, a przynajmniej Łukasz nam nie powiedział tego, że on powiedział nie idź bądź idź. I myślę, że to jest też natchnione, że tak właśnie nie powiedział, bo jakby on tylko, jakby można powiedzieć, zwiastuje to, co nastąpi. Myślę, że czasami tak jest, że ktoś coś zwiastuje, co nastąpi, ale my musimy i tak rozstrzygnąć w swoim sercu, czy to nie jest pewien koszt konieczny, który musimy ponieść, żeby coś innego się wydarzyło, coś znacznie ważniejszego. I taka moja ogólna refleksja w kontekście tego rozdziału jest właśnie taka, że czasami Duch Święty nas prowadzi do rzeczy, które nie jesteśmy w stanie do końca zrozumieć. Zniewala nas, tak jak tu jest powiedziane apostole Pawle, jestem zniewolony przez Ducha. No jakby no, nie ma, nie, nie widzi innej opcji, mimo że popatrzcie jeszcze, że więcej, że na, na drodze mogą stanąć ludzie wierzący, którzy no, co do zasady mówią rację, co do, co do zasady jakby z, dobrze nam życzą, zależy im na czymś, a i tak my robimy, czy mamy przekonanie, że powinniśmy coś zrobić. Oczywiście nie chodzi teraz o to, żeby robić coś głupiego. Ja nie chcę w żaden sposób nikogo do żadnych głupich rzeczy namawiać. No ale z drugiej strony yy, są takie przypadki. Oczywiście można zadać pytanie, czy w ogóle apostoł Paweł się nie, nie mylił. I, bo nie ma jakby takiej jednoznacznej oceny yy, nigdzie w narracji dziejów apostolskich, że a, ale apostoł Paweł jednak miał rację, albo a, nie miał racji. No, no nie ma takiej oceny. Natomiast to, co myślę, że wynika z tej wersetu, czy z tych kilku fragmentów, to właśnie, że czasami jest takie ryzyko, że może się mylimy, może czegoś nie rozumiemy, a jednak mimo wszystko Bóg nas powołuje do tego, żeby tą rzecz zrobić. I myślę, że są takie chwile w twoim życiu i w moim życiu, trudne decyzje, gdzie musimy po prostu zdać się na to, że rozumiemy Boga, że Duch Święty nas rzeczywiście przekonuje we właściwy sposób i po prostu zrobić to, do czego czujemy się przekonani. Nawet jeśli pobożni ludzie będą mówić coś innego. Nie są to proste decyzje, nie są to proste chwile, ale zdarzają się. I na nie również trzeba być gotowymi. Panie, dziękujemy Ci za to, że Ty nas prowadzisz, Duchu Święty, i prosimy Cię bardzo, żebyś w takich chwilach nam potwierdzał w naszych sercach, żebyśmy się nie pogubili, żebyśmy szli za Tobą i żebyśmy wykonali to, do czego nas powołujesz. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia.